Nazywam się Tomasz Międła, jestem zatrudniony w Techvisie jako malarz. Podejście do sprawy, zostałem dobrze wysłuchany i zaproponowano mi pracę, która doskonale wpisuje się w moje doświadczenie zawodowe i to, co lubię robić. Imprezy firmowe, świąteczne, wszelkiego rodzaju bonusy i podejście pracowników miłe i przystępne. Warunki zatrudnienia w Techvisie są bardzo dobre. Otrzymuję cotygodniowe wynagrodzenie, dodatki za urlop i wakacje, profesjonalne elektronarzędzia, ubranie robocze oraz mogę uczestniczyć w kursach i szkoleniach. Po podpisaniu umowy dostaję zakwaterowanie blisko mojego miejsca pracy, gdzie mamy każdy osobną sypialnię, wspólną kuchnię, łazienkę, ogród. Tak, istnieje możliwość wypożyczenia samochodu z Techvisie. Po wypożyczeniu dostaję kartę do tankowania pojazdu. Po podpisaniu umowy zostaje mi przydzielona osoba prowadząca, z którą kontaktuję się w razie jakichkolwiek problemów. Po mojej aplikacji zadzwoniła do mnie jedna z osób prowadzących. Po krótkiej rozmowie telefonicznej ustaliliśmy wszystko i mogłem rozpocząć już pracę od najbliższego poniedziałku. Odkąd zacząłem pracować w Techvisie, brałem udział w wielu ciekawych projektach. Mam nadzieję, że spotkamy się na następnym.